Cześć, jestem Basia i w tej serii filmów jako przewodnik chcę Was zabrać w różne ciekawe miejsca Krakowa, żeby przybliżyć Wam troszeczkę historię i kulturę tego miasta. W poprzednim odcinku było o murach krakowskich, starych fortyfikacjach Krakowa. Jak ktoś nie widział, to odsyłam do poprzedniego, pierwszego zresztą odcinka. A dzisiaj o tym, co powstało na miejscu e, po zburzonych murach. Z początkiem dziewiętnastego wieku radni doszli do wniosku, że mury, wał i fosa, czyli fortyfikacje obronne wokół miasta Krakowa, muszą zostać zlikwidowane. Było to miejsce grząskie, zaniedbane, nieprzyjemne, ujście ścieków, śmieci. W związku z czym sami mieszkańcy nawet domagali się likwidacji tych starych, niepotrzebnych już murów. Co powstało w zamian? Do likwidacji rzeczywiście doszło. W zamian stworzono taki projekt promenad dla mieszkańców Krakowa, czyli takich spacerów wokół, wokół całego Starego Miasta, które miały służyć mieszkańcom, być miejscem przyjemnym, miejscem spotkań, przechadzek, odpoczynku. Początkowo planty, bo o nich mowa, nawet nie były tak nazywane. Była taka przejściowa nazwa plantacje i stąd też taki pomysł na etymologię tego słowa planty. Drugie wytłumaczenie słowa planty pochodzi od słowa plantowanie, czyli to, co robili tutaj właśnie robotnicy na tym miejscu, gdzie zastali rumowiska, nierówne tereny. Plantowali, czyli zrównywali z terenem. Tak się też mówi, że stąd nazwa planty. Można wybrać jedną opcję spośród tych dwóch. Wróćmy teraz jeszcze do genezy. Mianowicie w roku tysiąc osiemset siedemnastym, czyli tuż po zburzeniu już murów, Feliks Radwański, który znany był z zachowania północnego odcinka murów, tym razem wnosi taki wniosek do Senatu jako senator niwelacji tych wertepów i utworzenia tutaj bardzo takich reprezentacyjnych, przyjemnych promenad, czyli alejek dla spacerowiczów otoczonych zielenią. Jednak ten projekt pozostaje bez echa. Trzy lata później dopiero prezes Senatu, sam Stanisław Wodzicki, składa kolejny wniosek i ten już przynosi konkretne skutki. Czyli mamy akceptację, że takie planty powstaną. Powstają konkretne projekty z konkretnymi alejkami, pracują nad tym ogrodnicy, architekci. Także, także jest to bardzo duże przedsięwzięcie, które zakładało konkretny budżet.
Planty to nie tylko alejki połączone ze sobą, to nie tylko drzewa, e, głównie topole włoskie i kasztanowce, e, to nie tylko kamienne ławeczki, na których można było sobie przysiąść, żywopłoty otaczające cały park, ale też właśnie miejsca specjalne, takie jak ta altana. To właśnie w takich miejscach odbywały się spotkania towarzyskie czy występy artystyczne dla mieszkańców. Także łatwo sobie wyobrazić, że planty były taką czystą odpowiedzią na potrzeby mieszkańców, która to potrzeba spacerowania wokół miasta już była dużo wcześniej widoczna. Mianowicie spacerowicze przechadzali się po wałach w towarzystwie starych, niepotrzebnych już, cuchnących, obskurnych murów. Fajnie sobie wyobrazić ten kontrast pomiędzy tymi niezbyt satysfakcjonującymi warunkami do spacerków niedzielnych, a plantami, które były świeże, które były zielone, które były piękne, utrzymane w czystości, gdzie można było sobie usiąść na ławeczce. To właśnie te malownicze alejki, czystość, zieleń, atmosfera spokoju i wypoczynku było tym, co mieszkańcy pokochali. Mówiąc o plantach, nie sposób ominąć nazwiska osoby Floriana Straszewskiego, który miał bardzo duży udział w tworzeniu plant. Co do e, pomysłu, e, autorstwa pomysłu na planty, e, tutaj są pewne wątpliwości, czy był to Feliks Radwański, czy raczej Florian Straszewski. Rzeczywiście Straszewskiego podaje się jako założyciela plant, tak chociażby jest upamiętniony na obelisku w okolicy dworca kolejowego. Co trzeba o nim powiedzieć? To, że rzeczywiście pilnował prac, które się tutaj odbywały w ramach niwelacji tych rumowisk, codziennie doglądając rzeczywiście i kontrolując, jak się sprawy mają, ale także założył fundację na rzecz utrzymania plant. Tam przeznaczył trzy tysiące dukatów holenderskich w złocie, była to ogromna suma, jakieś dziesięć kilogramów złota, właśnie na to, żeby planty były stale czystym, zadbanym miejscem. Za utrzymywanie porządku na plantach odpowiedzialni byli dozorcy plantowi. To do ich zadań należało odśnieżanie zimą czy, czy po prostu zwykłe zamiatanie. Ale żeby ułatwić im pracę, z końcem dziewiętnastego wieku magistrat wydał rozporządzenie, które przewidywało kary za następujące wykroczenia. Było to między innymi deptanie trawników, kładzenie się na nich, Wypuszczanie psów, łamanie gałęzi, zrywanie kwiatów lub roślin, zaśmiecanie ścieżek, rzucanie kamieniami i stawanie na ławkach. Za takie wykroczenia można było dostać grzywnę w wysokości od jednego do stu złotych, a jeżeli ktoś nie mógł sobie pozwolić na uiszczenie grzywny, trafiał do aresztu, nawet do czternastu dni. To wszystko świadczy o tym, jak bardzo radnym miasta zależało na utrzymywaniu porządku na plantach. Na kształt plant miały wpływ różne czynniki. Między innymi wyrastały nowe budynki. Do takich, których pominąć nie wolno, należą Collegium Novum Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jest to potężny neogotycki gmach, nie sposób go przeoczyć. Czy też na przykład Teatr imienia Juliusza Słowackiego albo Seminarium Duchowne. To są takie jedne z większych gmachów, które rzeczywiście wrosły w tym momencie w kompozycję plant, ale były taki, taką nowością i było też uszczupleniem pod względem powierzchniowym ówcześnie. Kolejną taką rzeczą, która zmieniła nie tyle kształt, co, co tak dopiękniła planty, to były pomniki, które zaczęto stawiać w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Wtedy właśnie powstał obelisk, pomnik poświęcony Florianowi Straszewskiemu. Co ciekawe, do charakterystycznego widoku należały krzesełka. To było w okresie międzywojennym, jak również po drugiej wojnie światowej ta tradycja też jeszcze trwała. Mianowicie były to krzesełka, które wynajmowali co bogatsi, zamożniejsi spacerowicze, ażeby nie siadać na publicznych ławkach. Dzisiaj planty to około dwadzieścia hektarów zielonej przestrzeni. Jakbyśmy przeszli się naokoło, bo tworzą pierścień wokół Starego Miasta, to cztery kilometry spacerku. Także jest to miejsce wybierane przez zarówno mieszkańców, jak i turystów do, do po prostu do przechadzek, czy też spotkań towarzyskich, albo po prostu, żeby się najzwyczajniej w świecie zrelaksować. Ja się im wcale nie dziwię, bo jak tu nie kochać plant?